Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. dziewiąta trzydzieści, wyjeżdżamy. Oczywiście nie patrzcie na znaki, bo to nas troszeczkę nie dotyczy. Znaczy no, dotyczy każdego, ale mniejsza z tym. Tylko jeden kolega chciał, żebym pokazał właśnie drogę, no ale myślę, że oczywiste, że nie pokażę wam, jak jadę po asfalcie, aczkolwiek to, to są też drogi takie, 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 no nie wiem, mówiłem już to, takie gminne, czy, czy jakieś takie. W każdym razie bardzo dużo takich dróg tu jest. Asfaltem jedziemy tam kawałeczek zazwyczaj i zaraz właśnie wjeżdżamy na, na takie coś, na takie drogi, takie szutrowe. Mój kombajn jedzie czterdzieści, no oczywiście tutaj nie będziemy rozwijać takiej prędkości, no bo to, bo to, bo to szkoda opon i wszystkiego, no i by mnie tu wysadziło raczej. Zawsze staram się puszczać pierwszego właśnie eskę, niech tam jedzie, bo, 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 bo ja nauczony jakby gdzieś tam z Rumunii czy z Bułgarii, że, że po prostu rozpinamy się tam, gdzie jest miejsce i żeby jak najmniej naniszczyć, a oni tutaj no jakby ich pole, no to na ich polu się rozpinają, nie, nie stają gdzieś tam na krawędzi z boku czy coś, tylko, tylko zawsze właśnie wjeżdżają w łan i, i w łanie się rozstawiają. Dlatego wolę, żeby on wjechał, zrobił, wiecie, zrobił parking i, i dopiero wjeżdżamy. No podczas drogi, no to na pewno nie ma nic tutaj fajnego, także nie wiem, co tutaj pokazywać, ale jak ktoś tam chciał, no to, to proszę bardzo. A przy okazji przypomniało mi się takie bardzo fajne pytanie, kiedy, które, które kiedyś ktoś mi zadał, w sumie jakiś czas temu. E, gdzie bym zamieszkał z krajów, w których już, już jakby kosiłem, pracowałem. No i generalnie bardzo fajne pytanie, e, ale myślę, że odpowiedź jest tylko jedna, wiecie, no ja jestem Polakiem i, i chciałbym, żeby, żeby, żebym nie musiał nigdzie wyjeżdżać, nigdzie nie, nie, nie wyjeżdżać, ale w każdym razie no odpowiem na pytanie może tak troszeczkę inaczej, opowiem mniej więcej, jakie mam odczucia takie pierwsze po, po krajach, e, w których już pracowałem. No to w każdym bądź razie y, wszystko spoko, wszystko bardzo fajnie, wszędzie jest fajnie, tylko, tylko myślę, że, że ludzie nie doceniają Polski i, i, i tak naprawdę mamy jakiś taki dziwny stereotyp, że, że tu jest źle. Uwierzcie mi, że, że jeżeli popracujecie, czy pobędziecie nawet w jakimś innym kraju, państwie, e, innym mieście, większym jakimś, to zobaczycie, jak naprawdę ładnie jest w Polsce, jak czysto, jak bezpiecznie i, i, i jak tak swojsko, wiecie, tak swojsko przede wszystkim, nie? E, nie czujecie się obco i no naprawdę uwierzcie mi, że, że Polska jest bardzo pięknym krajem, bardzo fajnym i jeszcze bardzo dobrym. A wracając jakby do pytania, no to, to na Rumunii jest bardzo fajnie, na Rumunii jest fajnie, mi się tam podoba. E, jeszcze są troszeczkę do tyłu, troszeczkę tak nie, nie, nie w takim sensie jakimś tam złym czy coś, tylko tak kulturowym. Nie wiem, czy pamiętacie, no większość mam na pewno młodszych widzów, ale ja pamiętam z swojego do dzieciństwa, to jak mieliśmy tam dziesięć piętnaście lat, to wszyscy siedzieli na, na ławce gdzieś tam przed domem, czy, czy u nas taka stróżówka była. O, teraz fajnie John Deere zobaczycie, że taka stróżówka była i zawsze się tam siedziało na tej stróżówce. O, i patrzcie, jeszcze mam wózek skrętny, także bajka, nawet nie trzeba się zastanawiać jakby gdzie jest, gdzie jest header. Idzie pięknie za kombajnem.
Także my kiedyś zawsze siedzieliśmy właśnie na takiej stróżówce, cała wioska i, i jakby wszyscy się trzymali razem. Dzisiaj, dzisiaj jak wyjdę na spacer, wyjdę na spacer, to, to na wsi nie idzie spotkać ani dzieci, ani, ani ludzi, wszyscy w domach pochowani. I właśnie na Rumunii, na Rumunii jeszcze tak jest. Na Rumunii wszyscy tak właśnie są przy, przy drogach porobione ławki i wszyscy siedzą na tych ławkach tak jakby jeszcze rodzinnie, takie skupiska ludzi są jeszcze, nie? Także uważam, że pod tym względem jeszcze tak, znaczy nie do tyłu, bo to na pewno jest dobrze, nie? No i, i tam co trochę takiego jest innego, to taka infrastruktura, nie? Że jakby jeden dom to taka no troszeczkę gorsza, no gorszy dom, nie będę tam nazywał nie wiadomo jak, bardzo taki, wiecie, sypiący się i tak dalej, a obok taki jakiś, kurczę, szejk jakby, wiecie, nie? Taka willa wywalona na całe podwórko, kawałek podwórka tylko z czarno-złote bramy Louis Vuitton. Także, także no, takie coś mi się nie podoba. Ale generalnie kraj jako ten bardzo fajny, bardzo, bardzo, bardzo przyjazny taki dla nas i, i, i jakby mnie tam niczego, mnie tam nic złego nie spotkało. No Czechy, Czechy mi się podobają bardzo. W Czechach jest tak jakby staro, ale, ale ładnie, tak jakby widać, że to po prostu jest taki ich styl. Są góry, ja uwielbiam góry. I, i tak jak mówię, ten, ta starość taka tam w cudzysłowie oczywiście, to, to taka ładna jest, wiecie, nie? Mi się, mi się to podoba. Znaczy może nie do końca wszystko, ale, ale po prostu no tam gdzie byłem to było ładnie i, i, i myślę, że no nie, nie chciałbym tam żyć, bo, bo właśnie gdzieś tam mi się marzy jakaś taka działka na odludziu w lesie, najlepiej w górach, w, duża działka, mały dom i, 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 i tak dalej. Tu będziemy mijać takie coś fajnego właśnie jak kurczę wjeżdżamy na asfalt, niedobrze. Niedobrze, no dobra. No jeszcze szybko coś na, napowiem, podpowiem i, i kończymy, dobra? Yy, no, Czechy jak najbardziej spoko, fajne, yy, ale tak jak mówię, chciałbym taką gdzieś działeczkę, działeczkę w Polsce, gdzieś w górach, yy, dużą działkę, mały domek, tak jak już mówiłem. Yy, Litwa, Łotwa, Litwa, Łotwa, yy, no to fajnie, super, tylko że tu jest jeszcze troszeczkę staro, jest, są jeszcze troszeczkę tak do tyłu jakby, yy, z, tak po prostu z infrastrukturą i, i no w sklepach to widać, no jakby wszystko spoko, fajnie, mi się to bardzo podoba, tylko że tutaj widać, ta, że ta starość jest z względów takich, że, że po prostu no troszeczkę może nie biedniej, ale, ale jakby może mniej o to dbają, nie wiem, w każdym razie widać tą jakby taką, no kurczę, flagę zgubiłem, ajajaj, mam tu jeszcze jedną. Yy, widać po prostu tą troszeczkę starość taką jakby, jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, no żeby nie obrazić, nie obrazić nikogo, myślę, że wiecie o co mi chodzi. No Bułgaria nie, Bułgaria jeszcze odpada, Bułgaria jest jeszcze, jeszcze musi dużo nadrobić, yy, no ale przede wszystkim no naprawdę uwierzcie mi, że w Polsce jest bardzo ładnie, bardzo fajnie i, i jeszcze bardzo dobrze, także, także nie zepsujmy tego i, i cieszmy się życiem. Rzepak bardzo niepozorny, ale bardzo, bardzo zielony. Nie wiem, czy słyszycie, jak wali po bębnie. trzynaście trzy, zaczynaliśmy od dwudziestu procent. Tak to się na razie prezentuje.
Szału nie ma. Szału nie ma, lepiej jak wczoraj, ale słyszycie? Słyszycie? Tak wali właśnie po bębnie. Są małe obroty na bębnie i, i tak przeciąga. Mam nadzieję, że to słychać. Mi tam przed chwilą wyłączyła automatyka, właśnie był za duży poślizg bębna doprowadzającego, czyli odrzutnika i, i, i mi zatrzymało kombajn. Posłuchajcie tylko tego. Nie wiem, czy widać. Nie widać słabo widać w kamerze, ale jest bardzo zielony. Jedziemy dwa na godzinę i tylko żeby się nie zapomniał, mam tutaj tą e, no zasłonę nie widać. A przy okazji zgubiłem, znaczy nie zgubiłem, tylko popuściła się tam z zasłony kosy, jak objeżdżałem, zahaczyłem o gałąź, bo tu bardzo blisko sieją wszystkiego, słupów i, i bardzo, bardzo blisko lasu i, i po prostu odskoczyło mi to. Także musimy to później założyć. Słyszycie? Z takim rzepakiem nie ma żartów, tylko trochę, nie wiem, nie słabo widać w kamerze, ale ona, wierzcie mi, że kosze wysoko bardzo i jest jeszcze zielony. Także to jest właśnie takie szuranie po bębnie. Są wolne obroty bębna. Wolne obroty bębna, to po prostu tak się dzieje. I tak się bardzo łatwo zapycha właśnie kombajn. Dlatego nie ma żartów. Jest tutaj, o, jest tutaj taki kawałek tylko takiego zielonego, tam po tamtej stronie już jest troszeczkę lepiej, także tu lepiej na spokojnie, powolutku, byle nie zapchać. Składamy się, widzowie, ale widzicie, co jest tam? Właśnie możliwe, że przejedziemy do pszenicy. Aczkolwiek trochę to bez sensu, bo zanim dojedziemy, tam jest daleko bardzo, godzina czasu. Eee, z pół godzinki, no nawet nie, no dziesięć piętnaście minut i będę przezbrojony. Co ta ostrość tak szoruje? I będę przezbrojony, ale, ale daleko tam jest, no. Daleko. No chyba nie ten tryb włączyłem, co trzeba. Kurczę, no. Dawaj, o, teraz jest git. Co prawda dalej nie. Dobra, przezbrajam się i jedziemy dalej. Odjeżdżamy, ale dokąd to jeszcze nie wiem. Widzicie? W John Deere też jest skrętny wózek. Ładnie, ładnie, ładnie to zachodzi, no. Pięknie, ale chmury też ładne. Także myślę, że jedziemy na bazę, bo bez sensu będzie się przezbrajać tylko po to, żeby popadało. No ale zobaczymy. A więc jedziemy dalej. Dwa takie ładne, duże pola tutaj mamy. Tu po lewej i tu po prawej. Dość duże tam na początku trochę parę słupów było, ale, ale opanujemy i to. Także, także dzisiaj długa noc nas czeka. No i widzowie, cofam to, co mówiłem, że uważam, że trochę nieprzemyślane z tą lampą. Tam co się świeci i co się wyłącza, jak się rura otwiera. Ale teraz tak patrzę właśnie, że gdybyśmy tak jechali z włączoną lampą, to on by tam nic nie widział. Także jednak, jednak, jednak ktoś to dobrze przemyślał i, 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 i na pewno, na pewno ma to sens tym razem. Znaczy no nie tym razem, tylko teraz już to, już to wiem, tak się, tak się domyślałem, że chodziło o to, ale, ale generalnie myślałem właśnie, że, że wolałbym widzieć wtedy więcej. Ja bym widział na pewno, ale właśnie on by był oślepiony cały.
Nic, godzina dwudziesta trzecia, walczymy, walczymy nadal. Ciężko idzie, bo rosa już jest jak nie wiem, ale na trzecią zapowiadają deszcze, także, także pewnie dlatego walczymy jeszcze. Widzowie, ostatnie sypanie i kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj, czekajcie. Kamera mi coś szwankuje. Nie chce coś działać. Przetarło się pewnie, kabel się przetarł. Czasem tam, tam się tak przeciera. To tak się słabo sypie. Nie słabo, tylko za rurkę się sypie, dlatego. Kurczę, podjechał tak, no. Nie widzę teraz. Dobra, pusty był, także na pewno wejdzie. Zjeżdżamy. Na dzisiaj... Na dzisiaj wyszło pięćdziesiąt cztery. Także całkiem spoko, jak na ten zielony rzepak. pięć czterdzieści wyszło średnio. Zapomniałem powiedzieć wam wczoraj o spalaniu. sześćdziesiąt dwa litry na godzinę, piętnaście litrów na hektar. Także uważam, że całkiem spoko, co? Dajcie znać, ile tam u was to, ile u was to tam pali. Ile to u was tam pali? Nie wiem, czemu się muzyka włączyła. Także mamy godzinę pół do, pół do pierwszej. Idę spać. Jakoś dzisiaj troszeczkę taki niewyspany się czuję. Także, także dziękuję bardzo za uwagę i wszystkiego dobrego. Cześć.